Pani Szubówna czyta, że lew w okresie rui miewa w ciągu tygodnia do 500 stosunków. A moja żona mówi, patrzę na ciebie i żygać mi się chce. Nie wiem, o co jej chodziło.
Be optimistic, don't you be a grumpy. When the road gets bumpy, just smile, smile and be happy.
Mojego bohatera poznałam w ten sposób, że chciałam zrobić film o kimś, kto lata.
Chciałam się zapytać o film pańskiej córki.
Nic nie wiem, tyle mogę powiedzieć. Wiem, że film jest chyba z Kingą Preis, a nawet nie znam tytułu, ponieważ ona skrzętnie to przede mną ukrywa.
Oni jak skaczą z dachów, to zawsze zostawiają nalepki z napisem exit point. Jeżeli kiedyś to zobaczycie na dachu przy okazji, to możecie być pewni, że ktoś stamtąd skoczył, nie?
Ona nie lubi, jak ja mówię o niej i nawet się bardzo łatwo obraża w tej kwestii.
Moja pani profesor powiedziała, że mi się nie uda zrobić tego filmu, bo on jest inteligentniejszy ode mnie. I to w sumie była prawda, więc postanowiłam z nim zagrać jak gdyby w otwarte klocki.
3, 2, 1, see ya!
Mieliśmy z nią same kłopoty, bo wspinała się na paralotni, latała, bardzo szybko zrobiła prawo jazdy, w związku z tym porysowała mi samochód. Ona była całe życie szalenie niezależna i myśmy się zawsze dziwili, że się dziewczynka urodziła, bo ona miała cechy, wszystkie cechy męskie, to znaczy była piekielnie odważna zawsze, bardzo niezależna i ulubionym jej tekstem to było ja sama, sama, ledwo mówiła, już mówiła ja sama, sama, sama.
Musiałabym mieć pampersa, żeby chyba stanąć tam. Zresztą jak oglądałam te jego materiały, to sobie obgryzłam trzykrotnie wszystkie paznokcie u rąk i nóg. No. Że to było nieprzyjemne bardzo.
Czy te cechy, o których pan mówił, odwaga, takie typowo chłopięce, to są rzeczy, które są potrzebne reżyserce? Czy to właśnie to są cechy spowodowały, że jest dobrą reżyserką?
Ja nie wiem, czy ona jest dobrą reżyserką. Zaraz, spokojnie, ja tego nie powiedziałem.
A przyjdzie pan dzisiaj na projekcję córki?
Jak mi pozwolą, to przyjdę. Ja bardzo szanuję jej niezależność i uważam, że ją to może krępować, w związku z tym nie przyjdę. Pewno matka przyjdzie, to łatwo będzie poznać, bo jest bardzo piękną kobietą. Piękniejszą na pewno od Jagody.
Be optimistic, don't you be a grumpy. When the road gets bumpy, just smile.
Denerwujesz się przed pokazem?
Tak.
A denerwuje cię też obecność rodziców, że pan zobaczą?
Tak. Bardzo. Najbardziej mnie denerwuje obecność rodziców.
Ponieważ są niekulturalni i źle wychowani.
Przed laty kiedyś mi Janusz Gajos, że tylko idioci nie mają tremy.
Zachęcam Państwa do zadawania pytań oraz wyrażenia wszelkich komentarzy.
Byle nie za długo, bo jesteśmy nieodsiusiani.
No, to wiadomo.
Nie uważasz troszeczkę, że to jest przypadek smutnego człowieka, który tak naprawdę żyje w pustym świecie i te skoki wypełniają to jego życie?
Nie, to jest na odwrót. On żyje w świecie radości swoich skoków, w związku z czym ja czuję, że on przez to, że sobie pozwala na radość w robieniu tego, czego kocha, dyskwalifikuje sobie życie osobiste i on o tym wie.
No bo to przecież ja usłyszałem od mamy, że mnie kocha, jak 3 lata temu może pierwszy raz.
Zostaliśmy wielkimi przyjaciółmi i dalej zostajemy ze sobą w kontakcie i właściwie to ja jestem mu wdzięczna, że zrobiłam ten film, bo zyskałam taką dobrą przyjaźń, nie? On jest okrutny dla mnie, ogląda moje nowe filmy i no.
I jak po filmie? Jest pan dumny z córki?
No. Tak, mnie się to podobało, aczkolwiek muszę powiedzieć, że tam był jeden błąd, który jest i to przestrzegam Państwa na przyszłość, mianowicie w polskim filmie zawsze jest problem z dźwiękiem, no. Ja połowy nie słyszałem, nie? A czy jestem dumny z córki? Nawet gdybym nie był, to bym się wam nie przyznał, no.
Dziękujemy.
<laughs> Bardzo proszę.
Be optimistic. Don't you be a grumpy. Be optimistic. Don't you be a grumpy.